No cześć. Dawno mnie nie było, ale we Wrocławiu dostałem dużo od Was pozytywnego feedbacku, że, że oglądacie, że mam nagrywać. Ostatnio nie było za bardzo czasu, ale dzisiaj jest piękna deszczowa pogoda, więc nagrywam dla Was kolejny film. A w tym filmie będzie degustacja nietypowa, bo mam tutaj unboxing, jak widać, już był już dawno, mam tutaj czekoladę Smoky Joe. Czekolada przygotowana przez manufakturę czekolady, bodajże z Warszawy. I pomysł był taki, żeby zrobić czekoladę, która odwzoruje, odwzoruje składnikami, smakiem, aromatem piwo Smoky Joe z AleBrowar. Czyli do, dodano do niej oprócz kakaowca z Ekwadoru, dodano również słodu whisky. Słodu wędzonego torfem. No i ja już tam, jak widać, wcześniej spróbowałem sobie tej czekolady, a dzisiaj dla Was taka degustacja łączona, piwo i czekolada. Może się to wydać komuś nietypowe, ale tak naprawdę ciemne piwo naprawdę świetnie się komponuje z czekoladą. Jak to pachnie? Pachnie kakaowcem mocno. Ono ma siedemdziesiąt procent kakao. Słodów wędzonych jakoś specjalnie nie czuć. Hmm. Ale w smaku już tak. Genialne połączenie. Czyli bogata, mm, bogata czekolada, aromat czekolady siedemdziesiąt procent, co już jest coś. I ta nuta wędzona, która jest bardzo mocno wyczuwalna. No bardzo może nie. Jest wyraźnie wyczuwalna. No jest to ciekawe połączenie. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi torfu, to nie jestem przekonany, czy mu zasmakuje. No dobra. Czekolada czekoladą jest pyszna. Jeżeli lubicie mm, taką prawdziwą czekoladę, tak? Czyli nie jakąś tam mleczną, tylko prawdziwą siedemdziesięcioprocentową czekoladę, to na pewno warto spróbować, chociaż jest cholernie droga, ale robi robotę, jak to mówią. Hmm. Jest jakaś data? Data przydatności? Dziwne. Nieważne. Dobra, mamy do tej czekolady piwo Smoky Joe. Piwo Jakiś czas temu AleBrowar zrobił taką akcję, że to fani mieli zdecydować, jakie piwo zostanie uwarzone. I jedną z propozycji był Smoky Joe w wersji hard, czyli z, ze zwiększonym dosypem słodu whisky, czyli tego słodu wędzonego torfem. Powiem szczerze, że trochę się <laughs> boję tego piwa. Nie, nie, już piłem je, wiem, wiem czego się spodziewać mniej więcej. Ale dlaczego się boję? Bo pamiętam, że pierwszy Smoky Joe, który został wypuszczony przez AleBrowar, był właśnie taki mocno dość torfowy. No i to nie było to łatwe piwo dla mnie. Chociaż wędzonki jak najbardziej lubię. Później kolejne wersje, wydaje mi się, że albo ja się przyzwyczaiłem, albo chłopaki z AleBrowaru troszkę przystopowali sypanie tego słodu wędzonego. No i tutaj jest dowalone na maksa, tak? Dobra, otwieramy. Szkoda czasu. No nie zabija jakoś. Może po tej czekoladzie też już nozdrza przyzwyczaiły do aromatu torfowego. W ogóle co to jest ten aromat torfowy? Mówią, że to jest aromat, aromat asfaltu, palonej gumy. To jest trochę przesada, bo on nie jest aż tak nieprzyjemny. Natomiast no, trzeba to lubić. Co my tu mamy? Szczerze mówiąc, to pachnie jak taki grzeczny, dobry, grzeczny stout. Czyli czekoladowo, lekka nuta chmielu może, taka ziołowa. Ale generalnie ciemne słody, tak? Kawa, czekolada. Troszeczkę się przebija ta, ta dymność, wędzoność. No i może odrobina estrów. Szczerze? Bardzo delikatne i super pijalne piwo. Wiecie co? Nie wiem, czy to jest ta, rzeczywiście ta edycja fanowska. To piwo kupiłem już jakiś czas temu. I szczerze mówiąc, to tutaj ten aromat torfowy jest naprawdę grzeczny. Grzeczny. Gdzieś tam istnieje, ale, ale nie jest jakiś mocny. No, w smaku też takie czekoladowe, lekko właśnie torfowe, troszkę owocków. Nie wiem, czy to już czas temu piwu tak zrobił, że, że troszkę się zestarzało na owocowo, czy było takie od początku. Natomiast co, co chciałem Wam jeszcze powiedzieć. Piłem wersję tą fanowską na pewno we Wrocławiu.
No i tam jest mocno. Jest mocno i dopóki się nozdrza i, i usta nie przyzwyczają do tego torfowego smaku aromatu, to pije się to piwo ciężko. Natomiast później tam gdzieś w połowie szklanki zaczyna to już przestaje przeszkadzać i, i, i no, zmysły się przyzwyczajają, można to wypić. Dobra, jeszcze połączmy to z czekoladą, zobaczmy, czy to robi robotę. Hmm. Pyszna czekolada, pyszne piwo. Hmm. Śmieszne jest to, że mm, piwo jest, no nie jest zimne, ale jest chłodne. A czekolada, żeby się rozpuszczać, potrzebuje ciepła. Po wlaniu piwa do ust czekolada momentalnie przestaje się rozpuszczać. Mm. No mamy tutaj smaki komplementarne, tak? Czyli w piwie występuje to samo, co w czekoladzie. Czyli piwo jest czekoladowe i, i torfowe, i czekolada jest czekoladowa i torfowa. Tutaj mocniejszy akcent jest niestety, znaczy stety, niestety. Mocniejszy akcent jest od czekolady, a piwo tylko dopełnia. Czy to jest dobre połączenie? Moim zdaniem świetne. Naprawdę warto spróbować. Warto spróbować Smoky Joe, by przekonać się, jak smakuje stout i jak smakuje stout z, ze słodem torfowym. I na pewno warto spróbować tej czekolady, jeżeli, jeżeli ją jeszcze gdzieś dostaniecie. Pewnie będzie powtarzana, bo, bo nie tylko mi smakuje, ale generalnie są pozytywne opinie. A z ciekawostek dodam jeszcze, że mm, AleBrowar uwarzył z Pintą i z Piwoteką piwo B-Day, podwójny mleczny stout, do którego również jest czekolada z manufaktury czekolady. Czekolada tym razem ze, mm, no właśnie, ze słodem palonym? Z jakimś, z jakimś słodem mm, użytym do tamtego piwa. To tyle dzisiaj. Polecam Smoky Joe, polecam czekoladę, czekolady z manufaktury, z manufaktury czekolady i do zobaczenia. Cześć!